Programy dofinansowania młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu województwa śląskiego, termomodernizacji remiz strażackich i zakupu sprzętu dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych to główne obszary, w jakich wsparcie do strażaków ochotników kieruje Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Prezes funduszu Tomasz Bednarek, Śląski Komendant Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadier Jacek Kleszczewski oraz poseł Waldemar Andzel, wiceprezes oddziału Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, podczas konferencji prasowej podsumowali dotychczasowe działania podejmowane w ramach współpracy funduszu i strażaków oraz zapowiedzieli kolejne edycje programów wspierających druhów. O ich szczegółach i nie tylko. Dziś w programie Ekologia Metropolii Śląskiej. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam.
Każdego dnia spotykamy się z tym, jak ważną częścią naszego społeczeństwa są ochotnicze straże pożarne, szczególnie teraz, szczególnie wiosną, kiedy każdego dnia praktycznie mamy do czynienia chociażby z wypalaniem traw, a to przecież działanie, które szkodzi środowisku naturalnemu. I to są te działania, które każdego dnia strażacy ochotnicy na terenie całego województwa wyjeżdżają, stają do akcji, aby chronić to nasze środowisko naturalne. Stąd Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska ma możliwość wsparcia tych jednostek, tych formacji i robimy to. A ten rok jest rokiem szczególnym, ponieważ poprzez ich zaangażowanie nie tylko w te akcje ratowniczo-gaśnicze, ale także pomoc w tej szczególnej sytuacji, z którą mamy do czynienia dzisiaj na Ukrainie, jeszcze bardziej potrzebują wsparcia, potrzebują odnowienia tego sprzętu uzupełnionego, który jest im także potrzebny, a który przecież przekazali swoim kolegom na Ukrainie. Dlatego mam tą wielką przyjemność, że dzisiaj ogłaszamy kolejne edycje programu wsparcia dla ochotniczych straży pożarnych. Pierwszy program, który uruchomiliśmy, to program właśnie dofinansowania zakupu sprzętu ratowniczo-gaśniczego. W tym roku w stosunku do poprzednich edycji podnosimy poziom dofinansowania, bo wiemy, jak ten sprzęt jest potrzebny. To będzie 100% dofinansowania na zakup sprzętu dla strażaków ochotników po raz pierwszy w historii funduszu w takiej wysokości. Uruchamiamy także z początkiem kwietnia kolejne programy wsparcia. To programy termomodernizacji remiz ochotniczych straży pożarnych. Widzimy także, że oprócz sprzętu, w jakich warunkach strażacy ochotnicy funkcjonują, w jakich warunkach przechowują ten sprzęt, gdzie się zbierają. I widzimy także tutaj duże potrzeby, aby Odnowić te remizy, ale także w taki sposób odnowić, aby one były efektywne energetycznie. I stąd program wsparcia dofinansowania remiz Ochotniczych Straży Pożarnych. Także w tym roku podnosimy poziom dofinansowania na termomodernizację, bo to będzie już po 50 tysięcy złotych na jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej. Ten program, który uruchomiliśmy 2 lata temu, cieszył się dużym zainteresowaniem. Do tej pory przyjęliśmy już blisko 50 wniosków na łączną kwotę dofinansowania wynoszącą prawie 1 000 000 złotych. Więc widzimy, że to zapotrzebowanie jest potrzebne. I trzeci, ostatni program, który dzisiaj ogłaszamy, który także wraz z początkiem kwietnia uruchamiamy nabór, to wsparcie dla młodzieżowych drużyn pożarniczych. To program, który po raz pierwszy pilotażowo uruchomiliśmy w ubiegłym roku. Przeznaczyliśmy na ten cel 200 tysięcy złotych, ale zainteresowanie było dużo większe i ostatecznie dofinansowaliśmy ponad 20 wniosków, 20 młodzieżowych drużyn pożarniczych na kwotę blisko 250 tysięcy złotych. Stąd na ten rok przygotowaliśmy jeszcze większą pulę, bo 300 tysięcy złotych na ten program, który także cieszył się w poprzednich latach i mam nadzieję także i w tym roku będzie cieszył się dużym zainteresowaniem. Ja myślę, że przez cały okres funkcjonowania Wojewódzkiego Funduszu, a to już przecież 28 lat historii ma fundusz, mają wojewódzkie fundusze, no myślę, że śmiało możemy mówić o kilkudziesięciu milionach złotych, które na ten cel przeznaczamy, bo to rokrocznie jest kilka milionów złotych, które kierujemy na samochody ratowniczo-gaśnicze, na dofinansowanie zakupu sprzętu, a od 2 lat to są także termomodernizacje i młodzieżowe drużyny pożarnicze, także jest to naprawdę, naprawdę duża ilość środków. Szczególnie ten program dofinansowania młodzieżowych drużyn pożarniczych jest takim przykładem. W zeszłym roku w formie takiego pilotażu uruchomiony spotkał się z ogromnym zainteresowaniem ze stron strażaków ochotników, stąd w tym roku większe środki, 300 tysięcy złotych i mamy nadzieję, że znowu około 30 młodzieżowych drużyn pożarniczych zostanie doposażonych w sprzęt do ćwiczeń czy mundury dla dzieci i młodzieży i przez to ta kadra Ochotniczych Straży Pożarnych, a może i w przyszłości Państwowej Straży Pożarnej będzie się kształcić po prostu.
To jest narybek, który nam tu wzrasta i zaszczepiamy w nich ten pierwiastek niesienia pomocy, bycia strażakiem. Umożliwiamy im rozwijanie się, gdy już dorosną, osiągną Wiek pełnoletności będą mogli być profesjonalnymi strażakami lub też druhami w Ochotniczych Strażach Pożarnych, których wspomnę, że oni oczywiście są wysokimi profesjonalistami i w dużej mierze są to też strażacy Państwowej Straży Pożarnej, których w swoim wolnym czasie niosą pomoc społecznie.
Dzieci i młodzież to jest siła, to jest przyszłość Straży Pożarnej. Bez nich nie możemy myśleć o rozwoju Ochotniczych Straży Pożarnej. Dlatego tak ważne wsparcie i ze strony Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który przypomnę, że na Śląsku daje w skali kraju największe środki dla Ochotniczych Straży Pożarnych, ale także od tego roku zostanie uruchomiony rządowy program wsparcia młodzieżowych drużyn pożarniczych, na który to cały program pójdzie w tym roku 400 milionów złotych, czyli olbrzymie pieniądze. Ja bardzo często występowałem jako także i poseł na Sejm, ale doradca pana premiera Mateusza Morawieckiego, aby ten program został przyjęty i decyzją Rady Ministrów takowy duży program został przyjęty, ale pierwsze tutaj właśnie kroki zainicjował to wsparcie młodzieżowych drużyn pożarniczych właśnie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, Gospodarki Wodnej, za co podziękowania dla pana prezesa Tomasza Bednarka, który właśnie bardzo jest związany, bardzo dużo wie na temat Ochotniczych Straży Pożarnych i je wspiera.
Samochody bojowe to jest taki trzon naszego współdziałania z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w PSP. Tak? To jest ogromne dofinansowanie, które otrzymujemy na nasze pojazdy, ale również fundusz daje też na samochody Ochotniczych Straży Pożarnych do zakupu. W tym roku wspólnie kupimy blisko 42 samochody do Ochotniczych Straży Pożarnych, do Państwowej Straży Pożarnych będzie to kilkanaście samochodów. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska również nas w tym zakresie wspomaga. Ponadto dużo sprzętu, który się zużywa, po prostu się zużywa i to są ubrania. Ubrania są bardzo drogie, to specjalistyczny sprzęt. Nie nazywamy tego jako specjalistyczny sprzęt, ale to są nieodzowne elementy ubioru strażackiego, który jest konieczny do prowadzenia działań.
Mówiliśmy również o tej termomodernizacji strażackich siedzib, strażackich remiz. Dla ochotników to niezwykle istotne, obniża koszty, ale też powoduje, że te obiekty są bardziej po prostu ekologiczne.
Ekologiczne i dla nich też ładne, bo po prostu przy okazji można je odnowić, można wymienić okna, bramy, unowocześnić ten obiekt, bo to przecież nie tylko wsparcie Wojewódzkiego Funduszu, ale również samorządy mogą do tej skarbonki dorzucić i zrzucić się na tą inwestycję, żeby całkowicie obiekt zmodernizować i to właśnie przyciągnie też młodzież, bo zobaczy, że to nie są miejsca, które już Dopadła korozja, czyli są opuszczane, wyglądają jak opuszczone obiekty, ale są nowoczesnymi budynkami, do których warto przyjść, warto się zaangażować i wspomóc te działania.
A w wielu małych miejscowościach przecież oprócz tej funkcji siedziby strażackiej taka strażnica spełnia też taką funkcję, czy to kulturalną, czy gdzieś po części rozrywkową nawet.
I na tym nam bardzo zależy, mi osobiście i nam wszystkim, którzy tutaj dzisiaj wystąpili, żeby te miejsca wróciły do korzeni, bo te miejsca kiedyś w naszych społecznościach były sercem wsi, gmin, miejscowości i tam się wszyscy skupiali, żeby się pobawić, żeby się uczyć, żeby się spotkać. I chcemy do tego wrócić, tylko teraz chcemy jeszcze do tego, żeby się tam można było nauczyć, nieść pomoc i też uprawiać sport, bo to jest, strażak musi być wszechstronny, musi być wyedukowany, ale musi być też sprawny fizycznie. A słuchając tego, co się dzieje, że nasza młodzież zwiększyła swoje gabaryty przez pandemię i coraz mniej wychodzi z swoich domów, to my chcemy ich wyciągnąć, chcemy ich zaktywizować również takimi działaniami wspólnymi z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Naszym celem jest ochrona środowiska, naszym celem jest poprawa stanu jakości środowiska i te działania strażaków i Państwowej Straży Pożarnej, ale także strażaków ochotników się w to wpisują. Szczególnie teraz wiosną to obserwujemy, gdzie mamy, można powiedzieć, w tym momencie plagę wypalania traw i niejednokrotnie te wypalania przeradzają się w niekontrolowane pożary pochłaniające w jednym miejscu nawet kilkadziesiąt hektarów cennych użytków środowiska. Także to są ogromne straty i stąd wielkie podziękowania dla strażaków, strażaków ochotników, którzy w tych akcjach biorą udział i stąd nasze wsparcie także dla nich.
O wypalaniu traw rzeczywiście powiedziano już wiele, ale wciąż do tych sytuacji dochodzi. Powtórzmy więc jeszcze raz, że to wcale gleby nie użyźnia, a tylko właśnie powoduje jej wyjałowienie.
To powoduje wyjałowienie gleby, to powoduje szkody w środowisku naturalnym w jednym terenie. Tu mogę podać przykład z ostatniego weekendu, gdzie niedaleko miejsca mojego domu w jednym miejscu około 50 hektarów różnego rodzaju użytków zostało wypalonych. 11 jednostek straży pożarnej musiało, plus helikopter musiało gasić ten pożar, bo niebezpiecznie zbliżał się do zabudowań. Także takie działania nie dość, że szkodzą środowisku, to jeszcze zagrażają naszym własnym domom.
Druhów ochotników, których mamy w kraju 700 tysięcy członków, w 16 tysiącach tysięcy jednostek. Oni bardzo pomagają. Bez ich działania nie udałoby się tak szybko wielu pożarów ugasić, czy tak szybko dotrzeć z pomocą, bo oni są także ratownikami, także po wypadkach drogowych. Oni są zawsze pierwsi druhowie ochotnicy.
Szczegółowe informacje na temat programów dotacyjnych skierowanych do śląskich jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych znaleźć można na stronie internetowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Teraz zmieniamy temat. W ostatnim czasie Fundacja Ekologiczna ARKA zainaugurowała kolejną odsłonę akcji Kwiaty zamiast śmieci. Każdy, kto zbierze choć jedną reklamówkę śmieci w lesie czy parku, może otrzymać paczkę nasion kwiatów przyjaznych dla pszczół. Tak w kilku słowach opisać można założenia tej akcji, która rozpoczęła się praktycznie wraz z nadejściem kalendarzowej wiosny. Proste? Jak najbardziej. A okazji do zbierania śmieci na terenach zielonych niestety nie brakuje.
No to jest taki bardzo sympatyczny projekt, bardzo się go tak fajnie prowadzi, ludzie się angażują. Naprawdę dzisiaj zaczynamy, ale już od rana ci, którzy pewno myślą, że zabraknie, bo mamy 1000 tych nasionek, to już dorzucają swoje reklamówki zebranych śmieci, więc to tak fajnie się takie akcje organizuje.
Chcemy zachęcić ludzi do tego, aby sadzili jak najwięcej kwiatów, aby jak najwięcej kwiatów było wokół nas, a jak najmniej śmieci. Dlatego zrobiliśmy akcję Kwiaty zamiast śmieci. To jest bardzo prosta i fajna akcja, w której każdy w całej Polsce może wziąć udział. Polega na tym, że uruchomiliśmy stronę kwiatyzamiastśmieci.pl. Na stronie można wpisać pozbieraną przez siebie reklamówkę śmieci. Wystarczy, idąc na spacer, do szkoły, do pracy, zabrać starą reklamówkę, jakiś worek i pozbierać śmieci, które leżą wokół nas, zrobić zdjęcie tym śmieciom przed wyrzuceniem i wrzucić informację na naszą stronę Kwiaty zamiast śmieci i za każdą reklamówkę śmieci będziemy wysyłać uczestnikom nasiona. Nasiona kwiatów, gdzie można sadzić łąki. To są kwiaty miododajne, które bardzo przyczyniają się do tego, aby zapylacze miały z czego zapylać tak naprawdę. I dla pierwszych 1000 osób mamy przygotowane 1000 pakietów właśnie z nasionami, więc radzę się śpieszyć, bo jest duże zainteresowanie i wpisywać na stronę właśnie Kwiaty zamiast śmieci, pozbierane śmieci.
To jest takie bardzo konkretne to zbieranie śmieci i publikowanie tych zdjęć, ale temu towarzyszy cała edukacja, bo właśnie edukujemy i o tym, dlaczego te śmieci nie powinny być w naszych parkach, lasach, jakie powodują problemy dla środowiska, ale także edukujemy o bioróżnorodności, o tym, dlaczego po prostu powinniśmy tą bioróżnorodność chronić.
W tamtym roku największe zainteresowanie to były szkoły, ponieważ szkoły, idąc na wycieczkę, idąc na wyjścia, każdy z dzieciaków brał reklamówkę, każdy z dzieciaków brał jakiś worek i po prostu sprzątali po kolei różne miejsca, parki, różne brzegi rzek i nawet swoje ulice, gdzie niestety czasami tych śmieci jest dużo. I w tamtym roku właśnie bardzo szybko się nasiona rozeszły, więc mamy nadzieję, że w tym roku też się szybko rozejdą. Jeżeli się rozejdą za szybko, spróbujemy załatwić może nowe nasiona, ale jak na razie ruszyliśmy z akcją Ruszamy Dzisiaj. Zachęcamy do tego, aby właśnie zbierać śmieci i przy okazji sadzić piękne łąki.
Pogoda zachęca do spacerów. Mamy nadzieję, że będzie z każdym dniem coraz cieplej. Warto więc chyba właśnie wziąć taką starą reklamówkę, worek na śmieci i rozejrzeć się gdzieś dookoła nas. Przecież nie potrzebujemy dalekich spacerów, ale nawet na naszych osiedlach tych śmieci zalega sporo.
Na naszych osiedlach. No i niestety, bądźmy szczerzy, po okresie zimowym, gdy był śnieg, śnieg stopniał, niestety bardzo często odkrywa nie tylko kwiaty wiosenne, które wypuszczają się z ziemi, ale również śmieci zimowe. Butelki, papierki, puszki. No niestety jednak znajdziemy na każdym osiedlu, w każdym mieście dużo tych śmieci zimowych, jak ja to nazywam. Po ludziach, którzy niestety jeszcze nie rozumieją tego, że śmieci mają trafić do kosza na śmieci. Ale miasto sprząta. Wiemy, że miasta sprzątają zawsze na wiosnę, ale nie da się posprzątać wszystkich miejsc. Nie wszyscy wszędzie dojdą. Więc idziemy na spacer, zerknijmy pod nogi, czy coś nie leży, a przy okazji można dostać właśnie za to od nas paczkę z nasionami do posadzenia.
Według mnie jest coraz lepiej. To tak jak gdyby te miejsca, gdzie my zbieramy śmieci, bo to też są takie dość stałe miejsca, to tych śmieci jest mniej. W niektórych nawet jest tak, że miasta tworzą jakieś ścieżki spacerowe, rowerowe, są kubły na śmieci, więc to się na pewno poprawia. Natomiast teraz po zimie to jednak jest takie wrażenie, że te śmieci są wszędzie. To jest jak gdyby ten problem, że jednak je dostrzegamy wtedy, kiedy jeszcze ta trawa nie przerośnie tych śmieci, ale tak naprawdę uważamy, że to co roku jest coraz lepiej, że jakby warto tę akcję robić, bo po prostu ten świat wokół nas się zmienia.
Tak naprawdę już teraz można nasiona siać. Najlepiej nie jak jest zbyt długo sucho, czyli jak będzie padał deszcz, zaraz po opadach lub w trakcie opadów, tak naprawdę wszędzie. Na każdej łące, na każdym placu z trawą, gdzie jest między blokami, między domami, u siebie w ogrodzie, można zasiać taką łąkę kwietną. Ta łąka będzie rosła, oczywiście owady będą z niej korzystały, wizualnie też pięknie wygląda, więc tak naprawdę takie łąki można siać wszędzie i oby ich było jak najwięcej.
No właśnie, tych łąk i zainteresowanie powstawaniem łąk w miastach jest coraz większe. Obserwujemy to, że rzeczywiście i większe, i mniejsze miejscowości no, starają się takie łąki na swoich terenach gdzieś organizować. My do tego dzięki waszej akcji możemy się dołączyć. Warto chyba później pamiętać o tym, że jeśli już posadzimy taką łąkę na jakimś kawałku trawnika, to później nie możemy go kosić.
No właśnie, najlepiej nie kosić, znaczy tak, kosić trzeba, ale nie kosić co tydzień. Tak naprawdę jeżeli posadzimy łąkę kwietną, to poczekajmy, aż to zakwitnie, aż zapylacze skorzystają z tego, a potem to można oczywiście skosić i to wyrośnie znowu. Niektóre kwiaty wyrosną, niektóre są jednoroczne. Coraz więcej miast właśnie robi miejsca, które nie są koszone, gdzie są łąki kwietne. No bądźmy szczerzy. Na betonie żadna pszczoła nie znajdzie nic, żeby zapylić. Jeżeli pszczoły nie będą zapylać, Będziemy jedli tylko przetworzoną żywność bez świeżych rzeczy. Żeby były świeże rzeczy, muszą być zapylane. Więc jest to takie koło, które musimy też wspomagać, zwłaszcza że troszeczkę ingerujemy w to i betonując większość placy, robiąc trawniczki centymetrowe z trawą, gdzie nie ma żadnych kwiatów, nie pomagamy zapylaczom i nie pomagamy też sobie.
No, wspomaganie i wspieranie zapylaczy to jest właśnie ten drugi aspekt waszej akcji, bo nie tylko właśnie oczyszczamy to środowisko z zalegających po zimie śmieci, ale przede wszystkim dzięki sadzeniu i sianiu roślin miododajnych no, wspieramy pszczoły, ale także dzikich zapylaczy.
Dzikie zapylacze, tak, wspieramy dzikich zapylaczy, wspieramy pszczoły, tak naprawdę wszystkie owady, które zapylają, które przenoszą ten pyłek na rośliny, które mogą rosnąć. Nawet każdy, kto ma szklarnię w domu, kto ma jakiś ogródek na działce z warzywami, wie o tym doskonale, że gdy nie przylatują zapylacze, to jednak te rośliny nie rosną zbyt fajnie, nie wydają zbyt dobrych plonów. Sam mam i widzę, że tak naprawdę wokół tego powinny rosnąć masę kwiatów, żeby te owady przylatywały, żeby zapylały te warzywa, żeby pomidory, ogórki czy inne rzeczy tak naprawdę mogły zakwitnąć i mogły zostać zapylone, ponieważ samo zakwitnięcie niestety nie pozwala, żeby rośliny fajnie wyrosły, więc dbajmy o to, dbajmy jak najbliżej siebie, aby tych zapylaczy było jak najwięcej.
A jeśli już zdecydujemy się zorganizować taką łąkę kwietną, możemy później przecież pomyśleć o tym, by zapewnić tym naszym zapylaczom domki. To przecież też wiąże się z kolejną waszą akcją, gdzie uczycie dzieci, młodzież, jak takie domki budować.
Tak, w tamtym roku budowaliśmy domki dla zapylaczy. Robimy takie warsztaty z domami dziecka, ze świetlicami środowiskowymi lub w szkołach. I też uczymy, że w niektórych miejscach, gdzie jest mało miejsc, gdzie te zapylacze mogą przemieszkiwać, gdzie mogą zakładać osady, to tak, budujemy małe, większe hotele dla zapylaczy, domki dla zapylaczy.
Wszystkich zainteresowanych dołączeniem do akcji zapraszamy do odwiedzenia strony kwiatyzamiastśmieci.pl. Dziś dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program z cyklu Ekologia Metropolii Śląskiej. Do zobaczenia.